Wyobraź sobie, że nawet najwspanialszy człowiek na świecie, król Salomon, popełnił błędy, które ty również możesz powtórzyć. Dziś przedstawiamy paradoksalną prawdę prosto z życia Salomona, która może zmienić wszystko, co myślisz o mądrości i szczęściu. W kilka minut ujawnimy kontrowersyjny sekret, który podważa silne przekonania i obiecuje szybką nagrodę w postaci głębokiego zrozumienia. Zostań z nami i zaspokój swoją ciekawość. Co Salomon naprawdę chciał, abyś wiedział? Życie jest spektaklem o niezliczonych scenach. Teraz zastanawiamy się nad intensywnymi żalami i błędami Salomona, kończąc lekturę jego kronik. Na początku swojej egzystencji Salomon pielęgnował bliską więź ze Stwórcą. Jednak z biegiem lat więź ta osłabła, a Salomon zaczął postrzegać życie przez wyłącznie ziemską perspektywę. W tym czasie analizował życie i formułował błędne interpretacje. Uznany za najmądrzejszego człowieka, który kiedykolwiek stąpał po ziemi, Salomon paradoksalnie nie zawsze kierował się rozsądkiem. Kohelet to filozoficzna refleksja, w której za pomocą logiki dochodzi do wniosku, że życie jest bezcelowe i pozbawione sensu. Jego główne myśli obracały się wokół dwóch osi. Po pierwsze, koncepcji, że każde wydarzenie w naszym życiu rozgrywa się pod słońcem. I po drugie, przekonania, że wszystko, co się dzieje pod słońcem, jest ulotne lub pozbawione znaczenia. W ten sposób postulował, że życie jest bezwartościowe. Głosząc, że egzystencja toczy się w całości pod słońcem, Salomon potknął się w swojej logice. Miał zasoby, aby zrozumieć coś więcej. Salomon napisał Koheleta w ostatnich rozdziałach swojej ziemskiej podróży, pozostawiając nam cenne lekcje. Mówię o końcowej fazie jego życia, ponieważ można wnioskować o dojrzałości pisarza na podstawie jego słów. Wśród najbardziej znanych tekstów Biblii znajduje się Pieśń nad pieśniami, która, co ciekawe, ujawnia ślady młodości Salomona, zwłaszcza gdy wychwala młodzieńczą miłość, sugerując jego wigor w tamtym czasie. Przechodząc do przysłów, znajdujemy Salomona w bardziej dojrzałym stadium, doradzającego: synu, bądź uważny na interakcję z kobietą, co ukazuje fazę refleksji i porady typową DLA średniego wieku, gdzie stara się prowadzić syna ścieżkami mądrości, aby nie powtórzył jego błędów. Jednak Kohelet przedstawia nam Salomona w fazie schyłkowej, doradzającego: pamiętaj o swoim Stwórcy w dniach swojej młodości, zanim nadejdą trudne dni i przyjdą lata, o których powiesz, nie mam w nich przyjemności.
Ten fragment ukazuje bliskość jego zmierzchu, fazę introspekcji i bilansu. W młodości Salomon zrozumiał, że poza materialnym światem istnieje głębsza i bardziej znacząca rzeczywistość. Jednak marginalizując Boga w swoich rozważaniach, Salomon osiągnął zniekształconą interpretację. Jak syn marnotrawny ze Starego Testamentu, Salomon odnalazł drogę powrotną do Boga swojego dzieciństwa. Skupił swoją uwagę na istotach nieśmiertelnych, przekraczając zwykłą ziemską jasność. Ta zmiana perspektywy jest kluczowa dla zrozumienia prawdziwej istoty istnienia. Z nowym spojrzeniem Salomon oferuje nam trzy zwięzłe spostrzeżenia na temat życia. Na początek definiuje życie jako teatralne przedstawienie. Zwróć uwagę, Salomon porównuje nasze życie do dramatu, w którym jesteśmy aktorami pod niebiańskim sklepieniem, podążając za boskim scenariuszem. W Kohelet 12, 1 to 3 inches wzywa: Pamiętaj o swoim Stwórcy w dniach swojej młodości, zanim nadejdą trudne dni i przyjdą lata, o których powiesz: nie mam w nich przyjemności, nie znajduję w nich satysfakcji. Zanim słońce, światło, księżyc i gwiazdy zaćmią się, a chmury wrócą po deszczu, gdy strażnicy domu zadrżą, a silni się pochylą i młynarze przestaną być liczni, a patrzący przez okna pociemnieją. Bóg przekazuje ostrzeżenie każdemu młodemu człowiekowi. Młodość może wydawać się lekka i radosna, ale jest także decydującym okresem. Najważniejsze decyzje zwykle podejmuje się w tym czasie. Dlatego Salomon daje nam cenną radę. Pamiętaj teraz o swoim Stwórcy. Zbliż się do Chrystusa, póki jest czas. Nie marnuj swojego życia, aby na końcu ofiarować Bogu tylko wyczerpane resztki. Ostatecznie Salomon pozostawia nam najbardziej poruszający opis starzenia się, ukazując nieubłagany upływ czasu i jego wpływ na nasze ciało. Nadejdzie czas, kiedy proces starzenia stanie się niepodważalny. Starzenie się, jak relacjonuje Salomon, przynosi ze sobą ciężar związany z rosnącym poczuciem smutku. Starszy wiek często wiąże się ze skłonnością do melancholii i zniechęcenia. Wiemy bowiem, że jeśli nasz ziemski dom to namiot się rozpadnie, mamy budowlę od Boga, dom nie rękoma zbudowany, wieczny w niebie, czytamy w Twoliście do Koryntian 5. One, co przypomina nam o przemijalności naszego fizycznego stanu. Salomon używa metafory domu, aby przedstawić ciało ludzkie, postrzegając naszą ziemską siedzibę jako tymczasowy namiot. W Kohelet 12, 3, 5 maluje żywy obraz upadku starości.
Gdy strażnicy domu zadrżą, a silni się pochylą, gdy młynarze przestaną być liczni, a patrzący przez okna pociemnieją, gdy drzwi na ulicę się zamkną, a dźwięk mielenia osłabnie, gdy wstanie o śpiewie ptaka, a wszystkie pieśni się uciszą. Kontynuuje, opisując drżenie rąk i nóg na starość jako chwiejnych strażników, krzywiznę kręgosłupa jako pochylających się silnych, zamglone widzenie jako przyciemnione okna, a wypadające zęby jako zaprzestających młynarzy. Utratę słuchu symbolizuje cisza drzwi, przerywany sen i drażliwość na głośne dźwięki odzwierciedlają zmiany w odpoczynku, a siwiejące włosy jak kwitnąca migdałowiec oznaczają upływ lat. Salomon uznaje wzrost strachu i ostrożności, gdy wigor i pragnienie gasną, oznaczając cykl życia zmierzający ku swojemu wiecznemu zakończeniu, ilustrując, że nawet najmniejsze ciężary stają się ciężkie, a pragnienie różnych doświadczeń życiowych maleje. Dziś możesz być młody, ale z biegiem czasu, jeśli życie pozwoli na długowieczność, doświadczysz starości. Oto ostrzeżenie. W miarę starzenia się będziesz uczestniczyć w coraz większej liczbie pogrzebów, aż nadejdzie twoja kolej. W Kohelet 12, 6-8 jesteśmy ostrzegani. Pamiętaj o swoim Stwórcy, zanim przerwie się srebrny sznur i rozbije się złota czasza, zanim dzban się roztrzaska przy źródle i koło złamie się nad studnią. Wtedy proch powróci do ziemi, z której pochodzi, a duch wróci do Boga, który go dał. Marność nad marnościami, mówi kaznodzieja, wszystko jest marnością. Tą refleksją Salomon kończy swój monolog na temat egzystencji. Śmierć nieuchronnie nas zaskakuje i konfrontuje z rzeczywistością, że tak jak zostaliśmy stworzeni, tak też wrócimy do prochu. To Bóg orkiestruje ten wielki dramat życia, a żyjąc pełnią, będziemy gotowi spotkać się z wielkim reżyserem po śmierci. Salomon, pomimo swoich rozmyślań nad trywialnością życia, pokazuje nam, że ani melancholia, ani depresja, ani rozpacz nie są nieodzownymi składnikami starości. W Psalmie 92, 14 inches jest obietnica, że nawet w starości będą przynosić owoce, będą świeże i kwitnące, wskazując, że starość może być okresem witalności i wkładu. W liście do Koryntian 5, 8 inches znajdujemy pocieszenie. Wolimy raczej być poza ciałem i mieszkać u Pana. A w liście do Filipian 1:21 Paweł uchwycił istotę chrześcijańskiej egzystencji. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk.
Te pisma przypominają nam, że życie, pomimo swoich efemeryczności i wyzwań, ma wspaniały cel, gdy jest zgodne ze Stwórcą, a starość może być okresem duchowych zbiorów i bliskości z Bogiem. W Kohelet 12:10, 12 inches czytamy: Kaznodzieja starał się znaleźć miłe słowa. Napisano jest prawidłowo, słowa prawdy. Słowa mędrców są jak bodźce, a te od mistrzów jak dobrze wbite gwoździe dane przez jednego pasterza. Ponadto, synu mój, bądź ostrzeżony, pisanie wielu książek nie ma końca, a nadmierne studiowanie męczy ciało. Życie jest naszym nieustannym nauczycielem, ucząc nas licznych lekcji na naszej drodze. Każde doświadczenie, każda przeszkoda i każdy moment szczęścia są elementami, które tworzą mozaikę naszego osobistego i duchowego dojrzewania. Lekcje mądrości nie tylko oświetlają naszą ścieżkę, ale również popychają nas do dążenia do wyższego celu, do życia zgodnie z wzniosłymi wartościami. Ostrzeżenie przed nadmiernym czytaniem i studiowaniem przypomina nam, że choć wiedza jest cenna, ważne jest, aby zachować równowagę, wykorzystując ją do wzbogacania naszej podróży i zbliżania się do istoty. W Kohelet 12:13 znajdujemy wskazówkę, końcowy wniosek wszystkiego, co zostało usłyszane. Bój się Boga i przestrzegaj Jego przykazań, bo to jest cały obowiązek człowieka. Życie toczy się naprzód, zmierzając do celu, który warto w pełni przeżyć. Przede wszystkim istotne jest rozważenie osobistego zbawienia. Bój się Boga, zgodnie z kontekstem Starego Testamentu, oznacza objęcie wiary w Pana Jezusa Chrystusa i osiągnięcie zbawienia. Czy jesteś pewien swojego zbawienia? Poświęć się ciągłej świętości i przestrzegaj boskich przykazań. Bóg zna nasz los i drogę do jego osiągnięcia. Dał nam Biblię jako przewodnik do naszej świętości, abyśmy stopniowo stawali się bardziej zgodni z charakterem Chrystusa. Dzieje apostolskie 16:31 zapewniają nas: uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. Księga Przysłów oferuje liczne wskazówki do mądrego i prawego życia. W Przysłów 12:13 uczymy się: przestępstwo warg jest pułapką dla złoczyńcy, ale prawy ujdzie z opresji. Kohelet 12:14 nas ostrzega. Bóg bowiem każdą sprawę wezwie na sąd, nawet każdą ukrytą, czy dobrą, czy złą. Po trzecie, miej świadomość przyszłej oceny, którą będziesz musiał stawić czoła.
Życie nie jest celem samym w sobie, lecz podróżą ku ostatecznemu przeznaczeniu. Bóg jest ostatecznym celem naszej egzystencji. Zbliża się ocena, podczas której wszystkie rzeczy zostaną osądzone przez wszechwiedzącego Boga. Rzymian 11:36 głosi: albowiem z Niego, przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu niech będzie chwała na wieki. Amen. W Dziejach Apostolskich 17:30-31 jest nam objawione: Bóg wprawdzie puszczał płazem czasy nieświadomości. Teraz jednak wzywa wszędzie wszystkich ludzi do nawrócenia, ponieważ ustanowił dzień, w którym sprawiedliwie będzie sądzić świat przez człowieka, którego na to przeznaczył, potwierdzając to wszystkim przez wskrzeszenie go z martwych. To podkreśla boskie miłosierdzie i sprawiedliwość, wskazując na potrzebę pokuty i wiary. Salomon, po szerokiej eksploracji egzystencji, uznał, że życie bez Boga jest ulotne i pozbawione głębszego sensu. Ale jest przesłanie nadziei i celu w 1 Corinthians 15:58. Przeto, bracia moi mili, bądźcie wytrwali, niewzruszeni, zawsze pełni zapału do pracy dla Pana, wiedząc, że trud wasz nie jest daremny w Panu. Egzystencja bez Chrystusa może wydawać się drogą bez wyjścia, ale z Chrystusem każdy krok jest postępem ku wiecznej chwale. Każdy ma tylko jedno życie do przeżycia, a czasu nie da się cofnąć. Refleksja nad tym, jak żyjemy, jest kluczowa, aby nie dojść do końca z żalem za źle przeżytym życiem. Salomon, mimo swojego bogactwa, władzy i sławy, elementów, które wielu pragnie, zrozumiał, że bez Boga nawet te osiągnięcia są puste. Dlatego Kohelet jest wzbogacającą lekturą, oferującą cenne perspektywy od kogoś, kto doświadczył wszystkiego w życiu i znalazł prawdziwą mądrość w bojaźni Bożej. Rozważmy Kohelet 11:9, który zachęca nas do pełnego przeżywania młodości, ale z świadomością, że jesteśmy odpowiedzialni przed Bogiem. Ciesz się, młodzieńcze, w młodości swojej, niech serce twoje raduje się za dni młodości twojej, chodź drogami serca swego i za tym, co oczy twoje widzą. Lecz wiedz, że za to wszystko Bóg cię na sąd przywoła. Ten werset zaprasza nas do radowania się życiem, eksplorowania wolności młodości, ale zawsze z rozumieniem, że nasze wybory i działania mają znaczenie i będą miały wieczne konsekwencje. Ważne jest, aby uznać, że każdy akt, który wykonujemy, niesie swoje konsekwencje, a Bóg nas pociągnie do odpowiedzialności za nasze wybory. Ta refleksja prowadzi nas do znaczenia priorytetowego traktowania Boga w naszym życiu. Salomon uznał, że odwrócił swoją uwagę od Stwórcy w młodości, coś, co jest wyraźnie ukazane w pieśni nad pieśniami, gdzie boska obecność nie jest wspomniana.
W tamtym okresie, pochłonięty miłością do swojej ukochanej, zaniedbał Boga. On zachęca młodych, aby pamiętali o Stwórcy, zanim czas ucieknie, podkreślając wartość kultywowania bojaźni Bożej. Zgodnie z biblijną mądrością, bojaźń Pana jest początkiem mądrości. Nasza ziemska droga będzie oceniana, a my będziemy pytani o to, jak wykorzystaliśmy dar życia, który nam dany. Strach przed niepowodzeniem przed Bogiem nie jest tylko uzasadnioną troską, ale także silnym bodźcem do prawego życia. Jezus podkreśla znaczenie duchowego odrodzenia dla wierzących, wskazując, że wewnętrzna przemiana rodzi spontaniczną cześć dla Boga, coś, co jest nieobecne u tych, którzy Go nie znają. Dlatego ważne jest, aby zachować Boga w naszych myślach, czcić Go i być Mu posłusznym. Pamiętanie o Bogu i bojaźń przed Nim, a także studiowanie Jego nauk nie powinno być postrzegane jako ciężar, lecz jako klucz do życia pełnego znaczenia i celu. Życie z świadomością, utrzymując serce zgodne z boskim porządkiem i szukając mądrości oraz wskazówek w słowach i przykazaniach Bożych, jest zaproszeniem do prawdziwego spełnienia. Esej Kohelet znajduje się w naszej Biblii z ważnego powodu. Ukazuje pustkę, jaką napotkamy, jeśli nie podążymy drogą życia, którą proponuje Bóg. Bez zrozumienia prawdziwego sensu istnienia z perspektywy niebiańskiej i przyszłego świata ryzykujemy poczucie rozczarowania, zawodu i przygnębienia, kwestionując wartość i cel naszej podróży. To poczucie pustki i braku kierunku niestety dzieli wielu ludzi. Chrześcijanie rozumieją, że ich działania mają wieczne znaczenie, że służba dla Pana nie jest daremna i że każdy wybór może wpływać na ich przeznaczenie poza tym życiem. Ta świadomość oznacza, że nawet najbardziej codzienne wydarzenia tygodnia mogą mieć echo w wieczności, ponieważ nasze wieczne przeznaczenie jest kształtowane. Kohelet jest w Biblii, aby pokazać nam tę prawdę. Biblia wskazuje nam, jak żyć konstruktywnie i ostrzega przed tym, czego należy unikać, poprzez przykłady zarówno pozytywne, jak i negatywne. Razem te przykłady tworzą pełen obraz życia i jego implikacji. Kohelet ze swoim pozornie pesymistycznym tonem służy jako ostrzeżenie: nie kończ tak. Zadaje nam pytanie, czy chcemy podążać pustą ścieżką, oddaloną od Boga, czy wybieramy boską drogę, która pozwoli nam na końcu wyrazić wdzięczność Stwórcy.
Księga zachęca nas do refleksji nad naszymi dniami, zachęcając nas do poszukiwania celu, który wykracza poza materialne i efemeryczne. Motywuje nas do życia w sposób, który będzie uważany za wartościowy w oczach Boga, odnajdując pełnię i sens. W ten sposób jesteśmy zachęcani do oceny naszych działań i decyzji z perspektywy wieczności, szukając mądrości i wskazówek u Boga i w Jego Słowie. Odkrywając nauki Koheleta, otwieramy drogi do egzystencji pełnej głębokiego znaczenia i kierunku. Zakończymy mocnym wezwaniem do działania, zapraszając Cię, aby nie tylko przyswoić sobie tę wiedzę, ale także ją zastosować. Omówimy, jak możesz aktywnie uczestniczyć w tej społeczności, dzielić się swoimi odkryciami i kontynuować podróż duchowego rozwoju z nami. Polub, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj teraz. Dołącz do tej poszukiwania większego celu. Twoja kolejna decyzja może wszystko zmienić. Jaki będzie twój następny krok?